Aleks dostał monitor. Pierwsze odpalenie.
<laughs> Wyłączyłem.
<laughs> Pierwsze odpalenie monitora. 32-calowy smart taki TV właściwie, to telewizor z funkcją monitora.
I pierwsze wyłączenie od razu.
No Kusia, wiem, zaraz pójdziemy na spacerek. Chciałam pokazać, że właśnie tutaj chłopaki odpalają. Sprawdzają. Aleks dobrze się uczy. Dzisiaj jest wtorek, a w piątek ma zakończenie szkoły. Więc już dostał niespodziankę. Polski trzeba znaleźć.
Albo niemiecki.
Cześć.
Polski czy niemiecki wybierasz? Niemiecki.
Myślę, że polski.
Polski.
Rozpocznij konfigurację za pomocą smartfona, może zwiększyć zużycie energii.
Wow.
Wybierz opcję smartfon, aby potwierdzić.
Aha. Smartfony będziesz sobie mógł sterować.
Wow. Sterować smartfonem chyba.
Ma od razu przez komórkę, czy najpierw pilot?
No to już
Na pewno będzie można skonfigurować.
szybko i łatwo przez komórkę. Jak chcesz. Ale super, naprawdę. No to masz zabawę teraz. <laughs> Wszystko tutaj będzie miał Netflixa, YouTube'a, Playa sobie podłączy i co tam jeszcze będzie chciał, także no już podłączony, także prezent chyba idealny, co?
Jest podłączony? No, wypas.
Wypas. Droga niespodzianka, nie spodziewał się totalnie, ale bardzo chciał, abyśmy mu kupili.
No myślę, że sobie komórkę podłączę.
Co za technologia. No Kusia, kochana. Co tu się dzieje? Będzie? Czy nie będzie? Ale to słychać, jak ty liżesz mi ręce. Przestań. Wiemy, że się cieszysz też. Zaraz pójdziemy. Pogoda ładna. A czemu ty nie odsłoniłeś okna?
Jeszcze nie odsłoniłem.
<laughs> To wiem. Popołudnia. Piotrek odsłoni. O, jak ładnie ciepło na dworze. Smaczna ręka? Dobra?
Monitor 32, Smart Monitor M7.
Smakuje ci? Poczekaj. Bądź grzeczna. Aleks przed chwilą nazwał swój monitor Alexa Monitor, także jak będzie się wyświetlać w urządzeniach wyszukiwanych, to będzie tak się nazywać. I coś tam dalej się dzieje, jakaś konfiguracja.
Co tam się dzieje?
Mogę wszystkie połączone urządzenia włączyć z komórki.
Mhm.
Z PS-a mogę włączyć. Tak pisze.
Wow!
Mogę na przykład siedzieć jeszcze przy jedzeniu, już w PS mi się włącza.
<laughs> Dobre! Alex już dodaje aplikację. Skonfigurował razem z telefonem, z siecią Wi-Fi. Netflix będziesz miał.
Zapisz.
YouTube. Alexa! <laughs> Ciekawe, co Alexa będzie robić. Oho, ho. Dzieje się, dzieje. Pierwsze uruchomienie, proszę Państwa. No puść coś, pokaż nam, jak to działa. Obejrzyjmy coś.
Zobaczmy, czy to jest darmowe.
SpongeBob. Bajka będzie na początek. La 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 la. <laughs> Dobra, <laughs> ale trafiłeś. Zobaczmy, jak YouTube działa. Ciekawe, jaki kanał puścisz na próbę.
No ciekawe.
No ciekawe, co tam wyszukasz. No ciekawe, czy wyświetli podpowiedź. Nie ma jeszcze.
Jest.
Jest!
Ło.
Wow! Akurat shorta.
Przepyszna potrawa, naprawdę.
Ale jaka jakość? Włącz jakiś filmik może?
A, jeszcze nie jestem zalogowany.
Nie, jeszcze nie możesz.
W takiej ilości.
Mhm. Ale zobaczymy, jaka jakość jest. Włącz jakiś film, bo to krótki akurat.
Rewelacja. W tym momencie 10 na 10.
Daj pod górę, obok. Tam fajne kolory są.
Gdzie?
Oto! Pod górę.
To?
No, pod górę. Przepraszam. <laughs> No ale tutaj ładnie na reklamie widać. Popatrz, jaka jakość.
No, wypas.
Mm.
Mein Name ist Thorsten, ich bin seit anderthalb
Perfekcja.
Zaraz zobaczmy, jakie są tutaj desery pod górze.
<laughs> Pod górze.
Grabija koza.
O, twój ulubiony kanał, tak, Alex?
Zamiennie jesteśmy na
Prawie.
Ale popatrz, jaka jakość.
Uwaga, uwaga.
No świetnie, nie, Piotrek?
Mocna tarta.
Świetnie. Tam gdzieś mam 4K filmik cały czas.
Ale zobaczmy dalej. Ale nie ma cen.
Świetnie odtwarza. A to on ma funkcję 4K?
A dlaczego nie ma cen?
Ma.
Nie możemy zobaczyć, jakie ceny.
Wow. U. Trzeba było przewinąć, żeby morze pokazało na przykład.
Aha, trzeba sobie szukać po prostu, tak? No dobrze, to damy wam znać, co
Będzie tam... O, jest, tutaj puść.
Więc tutaj bez problemu.
Jaka jakość!
Po niemiecku, ja po angielsku, a pan wszystko na polskim, bo orzechowy rozumiał.
Ale pięknie! Rewelacja. Aleks steruje telefonem.
Fajnie, no my tak nie mamy w naszym. <laughs>
Hi Alexander, I'm Bixby. Choose Bixby's language, they won't affect the language this service to other service.
Ale ty pięknie czytasz po angielsku. A polski jest? Pewnie nie, niemiecki.
Nie, nie ma. Deutsch!
<laughs> Uuu. To będzie Deutsch.
Was ist 7 plus 8?
Das macht 15.
<laughs> Ale super!
Öffne YouTube.
<laughs> Ciekawe, czy znajdzie rodzinkę. O, jesteśmy! Proszę, jaka jakość tego monitora. Mam nadzieję, że mój telefon to odda. No pięknie. Wow! Rewelacja. Miliard kolorów tutaj jest. Nie milion, miliard. Netflix też tutaj jest. Oj, Alex, Alex. Teraz będziesz miał oglądania. Z umiarem oczywiście. Wszystko musisz poinstalować.
Idźmy znowu z powrotem.
Happy jesteś, normalnie happy.
No.
Ja jestem ciekaw jeszcze ten PS.
To by...
O, będzie test PS-a. Co tam zacierasz rączki? <laughs> Jaki szczęśliwy.
Widzę, że kolory są mocniejsze.
Widzę, intensywniejsze są. Alex jutro idzie do escape room, a potem na pizzę, także jutro masz imprezowy dzień. <laughs> Się cieszysz. Tylko rodzice muszą kasę dać.
No.
<laughs> Tak.
Zaraz Jankowi wyślę fotkę.
Tak, wyślij, wyślij, pewnie, że masz monitorek. A co ty jutro jeszcze będziesz robił tam?
Wiem, że idziemy do Escape Room i później do Vapiano jeść. To chyba tyle.
Na coś dobrego. Jaką pizzę zamówisz? Coś masz? Już tak wstępnie?
Nie mam pojęcia.
Bo ty ananasowej chyba nie lubisz.
No.
A zrobisz jakieś zdjęcie, czy nie bierzesz telefonu?
Myślę, że nie biorę.
Aha. Może pani zrobi jakieś zdjęcie.
Nie wiem, możliwe.
To może wyślę. To bym pokazała, jak się bawiłeś. A Max właśnie poszedł ze swoją dziewczyną biegać. Za niedługo mają wrócić, a my wychodzimy z Nuką. Tylko wyjść nie możemy, bo bawimy się razem z Aleksem.
O, <laughs>
Proszę, co tam?
16 sierpnia.
Ale ty już jesteś szczęśliwy.
No.
My jedziemy do Chorwacji w przyszłym tygodniu.
Mamy już następne wyzwanie.
Tak, ale my jedziemy do Chorwacji w przyszłym tygodniu.
Wiem, 2 tygodnie. Muszę to wliczyć w plan.
No, wlicz, wlicz. <laughs> Chorwacja ważniejsza.
Od razu dostałem już następne wyzwanie.
Już widzowie pytają, kiedy jedziemy. A teraz ty będziesz występował i Max będzie występował na odcinkach i Nukusia.
O, mocno kolory.
Także dobra, kończymy na tyle ten odcinek chyba. Co? Wystąpiłeś dzisiaj chyba w roli głównej tutaj.
No.
Chcesz pozdrowić kogoś? Pozdrów wszystkich widzów. Pomachaj.
Pozdrawiam babcię Ewę.
<laughs> Tak, babcia?
I babcię Lusię.
Tak, babcie swoje, kochane.
No.
Tak, no to pa.
Pa.
Pa, żegnamy się, pa, pa. Pozdrawiamy wszystkich.